Nastrój tego dnia jest iście bliskowschodni. Dzięki pani Mirnie Kpech, która dała ten powiew, głos Bliskiego Wschodu. Też pogoda jest iście bliskowschodnia i tak czujemy trochę taki upał, skwar syryjski, izraelski. Możemy się tak poczuć dokładnie. I rzeczywiście jest coś takiego, że dzięki gościnności tutaj księdza arcybiskupa, dzięki gościnności księdza kustosza, kawałek Ziemi Świętej będzie na stałe w sanktuarium. I ten kawałek Ziemi Świętej będzie o tyle ciekawy, że nie będzie ciężkim, nudnym głazem, który stanie i będziemy oglądać coś innego, tylko to jest gorąca, pełna emocji, pełna barw, pełna zapachów opowieść.
Cieszę się, że dzięki inicjatywie organizatorów, także dzięki temu, że ksiądz arcybiskup organizatorów z wystawą skierował właśnie do Centrum Jana Pawła II, teraz tutaj w domu świętego Jana Pawła II, tak jak powiedział pan Krzysztof, możemy mieć fragment Ziemi Świętej. Ojciec Święty odwiedzał te miejsca, a teraz w jakimś sensie te miejsca trafiły do niego, do jego domu, tutaj w Centrum Jana Pawła II. Nie lękajcie się.
Tam jest w Ziemi Świętej w sposób szczególny zawarta prawda o krzyżu Pana naszego Jezusa Chrystusa, który jest, jak powiedział święty Andrzej Apostoł tuż przed swoją śmiercią, spes mea unica, moją jedyną nadzieją. Niech ta wystawa pokazuje, że dla nas wszystkich żyjących także w XXI wieku prawda o Ziemi Świętej, niezwykle skoncentrowana, jest naszą jedyną nadzieją.
علمين آمين.